Witam was, jestem Repus, to jest kolejny odcinek z Victorii 2. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. I jednak nie ma kryzysu. Ha, ale to był fake. A nie, jednak jest kryzys <laughs> XD, bo widzę, że z Rosją walczymy. No dobra, so this is where the fun begins. Aż sam nie zaczaiłem. Czemu Belgowie, walczę z Belgami? Wait a second. Belgowie, proszę was, o co tu chodzi? Z kim wy macie jeszcze niby sojusz, że uznaliście, że on jest ważniejszy od mojego? Z nikim. Wy jesteście Great Powerami? No. To czaj, to wy odpowiedzi... Damn it! Ale to będzie trudne teraz. Szczerze, Belgowie mogą wiele zmienić w tej wojnie. I trzeba od razu inwestować wszystko w wojsko teraz. I oczywiście mobilizacja. Jak kryzys to kryzys. Mam nadzieję tylko, że Brytyjczycy wlecą tutaj, wleją się do Francji, a przynajmniej nie pozwolą Francuzom wlać się do siebie. Bo ja tutaj muszę wiele, wiele teraz ugrać i musimy spowolnić prędkość. Halo, a wy gdzie? Demy, co ci Francuzi tutaj tak biegną? Na drugą stronę praktycznie konfliktu. Ja skupić się na mnie albo na Brytyjczykach. Tak, Brytyjczycy się wbijają, to dobrze. Na razie małą armią, ale no dobrze, że cokolwiek robią. <laughs> Te armie francuskie przyszły na pomoc Rosji na wschodzie. Demet. To niezły pomysł. A jeszcze jakieś sensowne armie? Tutaj piechota. A to rzeczywiście artyleria jest. 40 tysięcy straciłem w tej bitwie. Przegrywając ją. Co? Jezu, to rzeczywiście obrona tutaj dużo robi teraz. To już jest ten moment. Myślałem, że to jeszcze tutaj ofensywy mają jakiś sens. Ale powoli chyba tracą jakikolwiek sens ofensywy. Dlatego to, że Belgia się dołączyła, to robi bardzo wielki problem. Ech, no niestety. No ale pokój. I wygraliśmy. To nie ja prowadziłem pokój, tylko Brytyjczycy, no bo są wyżej w rankingu. No i udało nam się wygrać. A myślę, że będzie dłuższa wojna, bardziej problematyczna. No i nie poczułem tej wojny jakoś bardzo. Znaczy, przygotowałem się, zaatakowałem, ale to nie było... Potraciłem trochę ludzi. No tutaj potraciłem szczególnie tą jedną bitwę, co przegrałem. Ale ja myślę, że to będzie dłuższe, bardziej krwawe, trudniejsze. A ten kryzys trochę szybko się zakończył. Byłem przygotowany na długą wojnę. Miałem zapasy pieniądzów. Wszystko miałem i chciałem ogólnie Alzację, Lotaringię. A teraz mamy pokój z nimi.
Trochę słabo. Zgadnijcie, <laughs> gdzie jestem. I cyk w Egipcie. Uznałem, że kurczę, potrzeba tej bawełny i tak dalej, a tu już Turcy się wbijają i tak nie może być, nie mogę na to pozwolić. Dlatego trzeba wykorzystać to. I wbiłem się w Egipt, teraz lecę na Brunei tradycyjnie. I niedługo na Chiny, bo potrzebujemy drewna po prostu egzotycznego, albo ewentualnie gdzieś tu skoczymy. Jest taka ciekawa sytuacja na kontynencie, że okazało się, że Francuzi robili claima na Hiszpanię, na Acquire State. Ale na razie wojny nie widzę, bo Hiszpania ma sojusz z Anglikami, a ja mam sojusz z Anglikami właśnie, czy Anglicy mają sojusz ze mną. I jakby tak poszło, to oni by wezwali mnie, ja bym zaatakował i by była jeszcze wojna z Rosją do tego. No ale na razie tak nie jest. W ogóle ja nawet nie wiem, w co ja daję sobie, w co ja tutaj boostuję, jakie państwo. Chyba Danię boostowałem na maksa, bo Szwedzi mnie wkurzyli, bo oni szli tutaj na friendly z nimi i się zdenerwowałem właśnie. O, widzicie? Jak idą, jak idą skubani. Tutaj lecą. Skurczybyki. Trzeba ich jeszcze raz zbanować, wtedy dopiero się ogarną. Ale właśnie, mamy anektację na Brunei. I to zrobimy. O fuck, po moich okrętach. Holandia, nie, Holandia mnie nienawidzi, bo przecież ich oskubałem. Military access, they will not accept. Ajdź, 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 ajdź. Aj, źle kliknąłem, nie, increase relations, military access. Świetnie. Płyń do nich. Płyń, ratuj się. Dobra, troszkę straciłem okrętów. Ale ostatecznie przeżyły. Ała. Administrative efficiency mi wzrosło. Z technologii, spoko. A jednak walczą, a ja nie jestem w stanie dołączyć do Wielkiej Brytanii, przynajmniej mnie nie wezwali. Mogę im co najwyżej dać war subsidies, żeby ich wspomóc. A ja w tym czasie będę się szykować na Chiny. Chociaż mam nadzieję, że oni się odbudują tutaj, na koloniach. Ponieważ <laughs> chciałbym jednak ruszyć na Chińczyków. A bo do tego potrzebuję floty transportowej. Drugą już buduję na kontynencie, jak widzicie. Udało mi się dodać Austriaków do sfery. I teraz Austriacy się buntują. Najwyraźniej. I Austriacy nie chcą się podporządkować grzecznie. Stawiają opór.
Na opposed w ogóle nas wywalili. Oj, wy niedobrzy. Czy wy macie jakiś sojusz, jakikolwiek? Coś, co was jeszcze ratuje? Coś, co uzasadnia to, że się nie zgadzacie. No nic nie macie, no. Jesteście żałośni po prostu i tyle. Dlatego moje wojsko już do was idzie. Moi chłopcy już idą na twoje pięterko. Cyk. Nową armię też zacząłem robić. Szykowałem się już do wojny z Francją i Rosją na własną rękę, żeby zająć Alzację Lotaryngię. O, to mnie teraz praktycznie blokuje od tych wielkich Niemiec. I to, że jedną armię mam tutaj. Zresztą armię mogę w sumie skasować, zrobić jeszcze raz. Jedyne co stracę to trochę pieniążków i to tyle. Ale co? No lecimy na wojnę z Austriakami. W tej grze jest tak, w sumie chyba w CK2, że nie możemy odpauzować gry, jeżeli jest jakiś event. Dlatego wtedy tylko pauza stoi, więc tak czy tak, to nie jest Europka ani chuj, że moglibyśmy przytrzymać ten event jeszcze kilka dni, żeby ustawić lepiej wojsko. No niestety. Wielka bitwa z wojskami z Austriaków i sojusznikami, a jednak niewielka, bo jak zobaczyli, że idę całą armią, to się zesrali i po prostu się wycofali. Dlatego to była mała potyczka praktycznie. Tutaj troszkę popolujemy na ich wojska, zobaczymy, gdzie uda mi się ich przechwycić. I jest po wojnie z Austriakami. Są w naszej strefie wpływów. Kurczę, w ogóle zauważyłem, że teraz mi to dłużej idzie niż szło poprzednio to zjednoczenie Niemiec. Wcześniej już chyba byłem zjednoczony i tak na serio mi się zaczynało nudzić, bo wszystko było zbyt łatwe. A tutaj to jeszcze muszę tych Francuzów pobić, ponieważ w sumie wszystkie, całe państwa niemieckie mam chyba pod swoją kontrolą. Nikt mnie z nich nie wyrzucił, z tego co się orientuję. Nie było żadnych eventów, że ktoś mnie tutaj wypierdziela w cholerę. Badenu mnie wypierdzielili w cholerę. Damn it. Austria, dobra, Austrię mogę odpuścić, bo jest w sferze. Natomiast Baden trzeba tutaj lecieć. I z Austrią będę relacje teraz polepszać. Nie trzeba i Francję i Rosję nie trzeba zaatakować. Ale to dopiero za jakiś czas. Odbudowali mi się? Nie. Damn it. Ja chyba po prostu zrobię... Kurczę, no. Ale dziwne, to ja mam port zbudowany już? Jeszcze nie. No dobra, no to poczekam aż port się zbuduje, wtedy wydam werdykt co do tych jednostek. W ogóle znowu jest kryzys. I teraz wszyscy są po stronie rosyjskiej, żeby Grecję uwolnić. No i Osmanie raczej niestety odpuszczą. Ja do tego kryzysu na razie nie będę się dołączać, chyba że event wyskoczy i będzie mi o tym kazać, że dołączę albo tracisz prestiż, no to wtedy dołączę.
Ważna sprawa, lecimy na Francuzów. To już jest postanowione. Czy oni mają jakieś trusy jeszcze z Wielką Brytanią? No najpewniej tak, do 68. A mi się nie widzi czekać 3 lata. Osmani jeszcze prowadzą wojnę z nimi? Nie. No ale tak czy tak spróbujemy ich zaatakować. To może być bardzo trudne. Ale cóż, kto nie ryzykuje, ten nie je. Co nie? To jeszcze puśćmy sobie chwilę, żeby się przygotować. A nie, dobra, nic mi się nie robi. No okej, no to teraz. Cyk. Acquire State. Alzacja, Lotaryngia. Call Allies. United Kingdom nie może. No ale tutaj takie Dania, Bawaria, wszystko oprócz Brazylii akceptuje. Dobra. Mi to pasuje. I wlewamy się do Francuzów. I do Rosjan. Kurwa, ale mi tutaj ograli. Wysłałem wojsko tu. Myślałem, że ta bitwa zaraz się skończy. A oni się trzymali i trzymali w tej bitwie. No i teraz jedną przegrałem porządnie. I teraz trzeba rzeczywiście podesłać tutaj wojsko. Dużo mi się uzbierało z tej mobilizacji. Trzeba rozesłać po frontach. On, no nie wszędzie będzie kolorowo, niestety. To jest wojna na dwa fronty Niemcami. I w 39, kiedy Niemcy mieli dużo czasu od tego momentu, w 14, gdzie Niemcy mieli dużo czasu do przygotowania się od tego momentu, byli o wiele silniejsi, nie udało się. A teraz po prostu musi się udać. I nie ma, że nie. W ogóle udało mi się już dawno zrobić cel wojny, czyli żeby osiągnąć Alzację Lotaryngię. Niestety jingoizm jest za mały i nie mogę jeszcze. Chyba że on urośnie, to wtedy jeszcze mogę chwilę przetrzymać. Nie, on spada. Demet, no dobra. No to bierzemy Alzację Lotaryngię. Posiadamy to, co chcieliśmy posiadać. I co, Grossdeutschland będzie? Sekundka, mam dwa eventy tutaj, bo nie wiem dokładnie, co jedno drugie potrzebuje. Okej, nazwaliśmy inaczej Alzację Lotaryngię. I teraz powinny powstać Grossdeutschland, co nie? Chyba że prowincji niemieckiej, chyba że prowincji duńskiej potrzebowałem. No to zaraz czytamy grę wtedy. I spróbujemy to ugrać, bo tak widzę jakieś Valhalla. Okej, poklikałem i co? Nie, udało się. German Empire. Co to jest? Czemu tak jest? Co? God damn it, co się wydarzyło? Przecież ja to mam w swojej sferze, ja to mam w sojuszu. A czemu ja tego nie posiadam? Ale nieważne, mamy nasze German Empire. To, co planowałem osiągnąć. Czyli jesteśmy ogromnym państwem.
Przeogromnym po prostu, tak na serio, żadne państwo. No teraz ugrałem wojnę na dwa fronty z Francją, Rosją. A co dopiero teraz? No żadne państwo nie jest w stanie się ze mną równać. Boom nagle zarobkowy, jeszcze nie wiem. Wywalmy sobie opłaty za wojsko. Na takich podatkach mogę po prostu żyć. I dałbym sobie radę naokoło ze wszystkimi państwami. Więc to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. Nie wiem, jak to wygląda z długością odcinków. Wiem, że pierwszy był parunastominutowy i spoko wyszedł. Widzimy się już jutro. I tak, albo zobaczę sobie Europę i zobaczę sobie Hoja achievementy. Ponieważ chciałbym teraz zrobić jakiś achievement, a po prostu nie patrzyłem ostatnio, jakie są. Dlatego będzie albo Hearts of Iron 4, albo będzie Europa Universalis 4, ewentualnie jak wpadnę coś innego. Jeżeli byście chcieli Wiktorię dwójkę jeszcze, to napiszcie, jakie państwo wydaje wam się interesujące i które chcielibyście zobaczyć, bo według mnie najlepszą opcją byliby Osmanie w tym momencie, ale to już od was zależy, więc proszę bardzo, wybierajcie. Do zobaczenia już jutro, na razie, cześć, pa.